Prawie 10 lat temu czekaliśmy na to zwycięstwo i tak się, Maćku, składa, że ty w 2013 roku grałeś w tym spotkaniu wygranym tutaj 3-1 i dziś bramka w twoim wykonaniu i w końcu ta Nieciecza odczarowana i chyba nie taka straszna, jak ją wszyscy malowali.
No na pewno trochę się naczekaliśmy, odkurzyłeś trochę ten mecz, 3-1, tak pamiętamy, za trenera Mandrysza. Co mam powiedzieć, no nie taka straszna, dobry zespół, ale my też dobrze zagraliśmy i myślę, że to zasłużone 3 punkty.
Dziś na pewno pozbawiliście Termalikę tych argumentów ofensywnych, bo zero celnych strzałów. Mało Adrian miał pracy, bo w zasadzie te wszystkie piłki, które leciały z lewej bądź prawej strony, wy wybijaliście i w defensywie chyba bardzo dobrze to wyglądało.
Teraz mi ciężko oceniać, na pewno z boiska trzeba było sporo się nabiegać i napastnicy zawsze byli groźni Niecieczy, także myślę, że jest jeszcze trochę do poprawy, gdzieś dopuściliśmy do tych wrzutek, a wiadomo, że potem jest 50 na 50, ale przy takich obrońcach jak Nema czy Peter, to jestem spokojny.
No i także Maciej Mańka, ale wiem, że z rodzonej skromności o tym nie wspomnisz. Zgadzało się także wszystko w ofensywie, bo sporo tych sytuacji było i chyba to była nasza najlepsza pierwsza połowa w tym sezonie.
Na pewno tak już na gorąco mówiliśmy, że gdzieś lepsze decyzje i ta pierwsza połówka może nie zamknęłaby mecz, ale dałaby nam jeszcze większy komfort. Tak to gdzieś jeszcze Nieciecza się, można powiedzieć, łudziła. No ale gdzieś te ich marzenia o jakimś tam dobrym rezultacie rozwialiśmy. Mówię, ta druga połówka, wiadomo, że gdzieś Nieciecza się rzuciła do przodu, ale my kontrowaliśmy i kontrolowaliśmy, także myślę, że dobrze to wyglądało.
No właśnie, ta druga połowa optycznie wydawało się, że Termalica jest więcej przy piłce. To wynikało z tego pomysłu, z tego, co wam trener w szatni przekazał, żeby trochę się cofnąć i czekać na kontry, czy po prostu Termalica już rzuciła wszystkie siły i tak to wyglądało?
No, tak jak mówisz, te dwie rzeczy i trener też nakreślił, żeby gdzieś zadbać o te zero z tyłu przysłowiowe. A dwa, no, Nieciecza też nie ma nic do stracenia i gdzieś potem już na środkowi obrońcy wchodzili na dośrodkowania i gdzieś nam się kotłowało, ale my też groźnie kontrowaliśmy, nie wiem, o co chodzi z tą bramką Rumiego, także no ale dobrze, że skończyło się tak, a nie inaczej.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.